Gramy na Maxa.
Mateusz, ty powinieneś już doskonale wiedzieć, że teraz będziemy rozmawiać o mordobiciach, więc niech muzyka też będzie adekwatna, czyli muzyka prosto z Tekkena. Mateusz Zanowicz, Paweł Typiak.
Doskonale.
Zapraszamy was bardzo gorąco na top 10 najlepszych gier ostatnich 11 lat, jeżeli chodzi o mordobicie, a było ich naprawdę dużo, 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 dużo więcej niż 10. Chociaż Paweł zadał nam, znaczy zabił nam ćwieka i powiedział, wymieńcie 10 różnych gier, które pojawiły się w ciągu ostatnich 11 lat i rzeczywiście bez najmniejszego <laughs> problemu udało nam się to zrobić.
Wymieniliśmy więcej nawet, tak? Musieliśmy jeszcze wyrzucać z listy niektóre, bo chcieliśmy się ograniczyć do 10.
Dokładnie tak było.
No i wyszło całkiem ciekawie i różnorodnie, powiedziałbym.
To prawda, to prawda. Natomiast stworzyliśmy listę i wrzuciliśmy na nią także kilka takich tytułów, które są niezłymi dziwadłami, ale chcemy wam o nich powiedzieć, ponieważ uważamy, że warto wspominać o niektórych tego typu tytułach, żebyście po prostu w nie zagrali. I właśnie na miejscu 10 naszego top 10 najlepszych mordobić ostatnich 11 lat jest Tatsunoko vs. Capcom, gra, która jest ekskluzywem na Nintendo Wii i która skradła moje serce. To jest świetna nawalanka 2D, gdzie postaci z Capcomu spotykają się z postaciami z filmów ze stajni Tatsunoko. Jeżeli nie znacie Tatsunoko, to nie jest prawda. Znacie Tatsunoko. Yataman chociażby.
To był jedyny serial anime, który kojarzyłem, a powiem ci, że resztę ekipy absolutnie nie wiedziałem, o co chodzi. Potem też się nie znaczy, przeczytałem jakieś tam wiki anime, ale nadal nie pamiętam w ogóle, o co tam chodziło. Więc to było, mi się to bardzo spodobało w tej grze, że to właśnie była taka strasznie specyficzna bijatyka, bo lubię niecodzienne postacie w grach, a skoro ich nie znałem, tych połowy tak naprawdę rostera, to było bardzo przyjemnie to odkrywać wszystko.
Okej. Mhm. Dokładnie i dlatego też umieściliśmy Tatsunoko vs. Capcom na naszej liście. Yataman to jest na tyle świetny przykład, ponieważ mamy całą bandę Drombo, pannę Dronio, bandę Drombo, zawsze myliłem te dwa pojęcia. Całą bandę Drombo mamy tutaj w tym mordobiciu. Do tego jeszcze, kiedy Jata Król atakuje naszych przeciwników, czy ja zawsze podaję jako przykład mój ulubiony cios, to chyba właśnie panny Dronio, że świnka wchodzi na drzewo, kiedy ją chwalą. Wszyscy fani Polonii 1 i Yatamana doskonale pamiętają, jak to wszystko wyglądało. Polecam bardzo serdecznie, właśnie też dlatego, że tak jak wspomniałeś, roster, czyli zbiór tych wszystkich postaci jest dużą niewiadomą i możemy się zdziwić tym, co zobaczymy właśnie w środku.
Tak, nawet sam z Capcomu było parę takich nieoczywistych postaci, a w sumie było ich 26, więc całkiem spoko.
Tak.
No i to jest też bijatyka tagowa, a nie normalne 1 na 1, więc to też jest ciekawe dla fanów, bo nie mamy dużo bijatyk tagowych.
Tak.
A możecie też zagrać na Wii U.
Ciężko to kupić w Polsce.
Jakby, jeżeli zdobędziecie właśnie, bo jest ciężko.
Tak. Ciężko kupić to w Polsce. Pamiętam, że na Gamescomie były też specjalne dedykowane arcade sticky do tego, takie piękne, białe. Też ciężko to kupić niestety, więc myślę, że tak kolekcjonersko fajnie to mieć. A jeżeli uda wam się już to ściągnąć, no to koniecznie, koniecznie, koniecznie zaproście znajomego, który lubi takie bijatyki 2D. No i wtedy w to gramy. Miejsce dziewiąte to również trochę dla mnie dziwadło, ponieważ
Chyba dla każdego.
Persona 4 Arena To jest takie dziwadło troszeczkę.
Nawet bardzo. Ja powiem ci szczerze, że w ogóle nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale że bardzo lubiłem Personę 4 i to jakaś gra z nazwą Persona 4. No, skoro nawet się skusiłem na grę taneczną związaną z Personą, to pomyślałem, że bijatyka tym bardziej będzie dla mnie. I zaskoczyło mnie to, że to naprawdę jest bardzo solidnie zrealizowana bijatyka. To nie jest tylko jakieś tam, jak powiedzieliśmy, dziwadło, tylko to jest prawdziwa bijatyka i naprawdę może być bardzo hardkorowa.
Tak jest.
Chociaż może balans postaci, jak widać, że tam twórcy się nie skupiali na tym, żeby tam było wszystko takie super dopięte na ostatni guzik, jeżeli chodzi właśnie o rywalizację w sieci i tak dalej, ale samo wykorzystanie tych postaci z serii Persona i wrzucenie ich do bijatyki udało im się perfekcyjnie.
Do tego jeszcze wersja Golden była w PlayStation Plus, więc jeżeli załapaliście się na odpowiedni miesiąc, to dostaliście ją za darmo.
Na PlayStation 3 zaznaczmy, bo...
Na PlayStation 3, tak jest. Natomiast ja niesamowicie się ucieszyłem, bo zawsze bałem się odpalić Personę, bo wiem, że to jest JRPG, ja nie mam czasu na długie gry niestety. I stwierdziłem, dobra, w końcu to będzie ten moment, mam dużo czasu, odpalę sobie tą Personę 4 Arena Golden, niech się dzieje co chce, wciągnie mnie ten RPG. Jak ja zobaczyłem, że to jest dwuwymiarowa nawalanka, jak ja się ucieszyłem, ile ja w to grałem, to ja po prostu nie mam pytań.
Okej.
Rewelacja, miejsce 9 u nas to Persona 4 Arena, dla mnie w wersji Golden jest naprawdę super. Miejsce 8, Soul Calibur 4, ponieważ to jest taki Tekken z mieczami, toporami i bronią białą, który Namco świetnie się udał i żałuję, że nie ma Soul Calibura 6, na piątce się to wszystko zamknęło, ale piątka bez echa przeszła.
Już niedługo.
A co myśl...
Już są bardzo duże, najprawdopodobniej jeszcze w grudniu będzie zapowiedź Soul Calibura 6.
Ja!
Więc ja mam nadzieję, że to jest prawda, bo też ja lubię bardzo nietypowe bijatyki, jak powiedziałem wcześniej. A teraz tak naprawdę mamy takie raczej bardziej tradycyjne na rynku dostępne, więc Soul Calibur, ogólnie ta seria cała, już nie chodzi tylko o to, że jest duży nacisk na broń białą właśnie, ale też o to, że na przykład tworzymy własne postacie zupełnie w piątce, to był duży nacisk na to i możemy konstruować, nie tylko chodzi o kostiumy, ale też o wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o kreator postaci.
Tak. Tak jest. Tylko tryb fabularny mogliby wszyscy ukraść z Mortal Kombat X lub z Injustice, w sensie, żeby to była jakaś historia kilku postaci, które poznajemy, a w Soul Caliburze to było takie latanie po planszy, przewijanie tych scenek i nikt się chyba na tym nie skupiał. Tak samo jak w Dead or Alive troszeczkę.
No tak, aczkolwiek myślę, że Namco ma już doświadczenie z Tekkena, w którym już tam story mode był lepszy niż w poprzednich częściach, więc może wyciągną wniosek, a może po prostu wycenią tę grę taniej i w ogóle nie zrobią trybu story mode.
Dużo, tak. Więc Soul Calibur, my napisaliśmy czwórkę, piątka też naprawdę świetny tytuł na Xboxa 360 i PlayStation 3. Pamiętajcie także, że jest dostępna wersja Soul Calibur 2 HD, także na Xboxa 360, chyba na PlayStation 3, nie jestem pewny. Na pewno na 360, także we wstecznej kompatybilności na Xboxie One. Warto poszukać, warto poszperać, po prostu seria Soul Calibur jest bardzo mocna. Miejsce siódme to twój konik, twój mocny tytuł, czyli Killer Instinct.
Tak, nie wiem, czy dobrze mówić, że to jest mój konik, bo to by sugerowało, że muszę być dobry w Killer Instinct, a nie jestem.
Bardziej mi chodzi o to, że strasznie lubisz ten tytuł.
Tak, bardzo lubię ten tytuł z różnych względów, przede wszystkim ja nigdy w ogóle nie grałem w oryginał Killer Instinct, więc to może się wydać dziwne niektórym, ale system walki w tej grze jest dla mnie chyba takim ideałem, jeżeli chodzi o bijatyki. Przede wszystkim jest 1 na 1, co bardzo lubię.
Druga rzecz to są niezwykłe kombosy. Ten system kombosów w tej grze jest taki bardzo oryginalny, to znaczy wydaje się, że można maszować przyciski tak naprawdę i bardzo dużo zdziałać, więc początkujący mogą zrobić bardzo, bardzo efektowne rzeczy. Aczkolwiek mamy też combo breakery, bo mnie w bijatykach na przykład bardzo irytuje to, jak w Marvelu Trójce, kiedy jesteśmy zamknięci w kombosie przeciwnika i możemy przez minutę być jugglowani w powietrzu i nie możemy nic zrobić, to w Killer Instinct mamy jakby narzędzia wyjścia, jest więcej defensywy w tej grze, w tej serii i postacie są bardzo ciekawe i bardzo różnorodne, mają naprawdę zupełnie inaczej się gra jakimś, nie wiem, zapominam teraz nazw postaci, z Finalem niż chociażby Jago.
Mhm.
I oprawa muzyczna. Już pomijam grafikę, ale po prostu jeżeli chodzi o soundtrack, to Mick Gordon to jest twórca soundtracku też z Dooma, chociażby jeżeli chodzi o nowsze gry. Dla mnie nie ma po prostu złego utworu muzycznego w Killer Instinct. Jest fenomenalnie dla fanów takich bardziej metalowych brzmień, to jest pozycja obowiązkowa. Jeżeli nie chcecie grać, chociaż jest za darmo ta gra dostępna na Xbox One i PC, to chociaż odpalcie sobie na YouTubie soundtrack z Killer Instinct nowego.
Na pewno was to pochłonie, to obiecujemy zdecydowanie. Killer Instinct jak najbardziej, jak najbardziej polecamy. Chciałbym wam także zaprezentować jeszcze jedną grę, to będzie miejsce szóste. To będzie gra, w którą ja nie umiem grać i nie rozumiem zupełnie jej fenomenu, ale to jest gra e-sportowa, są tworzone poważne turnieje w tę grę i ta gra ma mnóstwo fanów na całym świecie i przede wszystkim mnóstwo bardzo dobrych graczy na całym świecie. Dodajmy także, że Super Smash Bros., bo o tej grze właśnie mowa, to jest tytuł, który potrafił wprowadzić do konsoli Wii U specjalny gadżet w postaci przejściówki, żeby można było podłączyć pada od GameCube'a, dokładnie 4 pady od GameCube'a i naparzać się na jednej planszy w 4 osoby, co dla mnie jest totalnym chaosem, a okazuje się, że w tym szaleństwie jest metoda. Ja tej metody nie jestem w stanie odnaleźć, ale fani potrafią.
No wiesz, na Wii U był jeszcze tryb dla 8 osób, więc to jeszcze większy chaos. Ja też nie umiem za bardzo grać w Super Smash, ale zawsze lubię grać, bo to jest bardzo, bardzo nietypowa rzecz. To nie jest tradycyjna bijatyka, tylko chodzi o to, żeby zrzucić przeciwników z planszy i tyle.
Mhm.
I można mogło być, nie ma tam kombosów, nie ma tam jakichś super zaawansowanych ciosów, wszystko jest takie bardzo, powiedziałbym, podstawowe, ale to jest też urok tej bijatyki, bo tak naprawdę jeżeli trafisz na ludzi na swoim poziomie, to liczy się bardziej refleks i bardziej pozycjonowanie niż kto lepiej zapamiętał jakiś tam zestaw kombinacji, więc to mi się też podoba.
To prawda, no i bardzo mi się podoba to, że tam pojawiają się takie różne nintendowskie przeszkadzajki typu pokebole, w których w środku znajduje się Pokémon i na przykład my grając Pikachu możemy podnieść taki pokeball i rzucić Pokémonem w drugiego przeciwnika i nasłać na kogoś, na przykład Bulbasaura czy kogoś innego.
No, bardzo dobra imprezowa bijatyka, tak bym powiedział.
Tak, tak. No i przede wszystkim niski próg wejścia, easy to learn, hard to master, tak można o niej powiedzieć.
Zdecydowanie, bo najlepsi gracze są no najlepsi.
<laughs> Dokładnie. Kolejne miejsce, miejsce piąte. Gra, która mnie wciągnęła na bardzo, bardzo długo, która udowadnia, że Można zrobić rewelacyjny tryb fabularny, ale także rewelacyjny single player, bo kiedyś zagrywaliśmy się bardzo długo w Mortale Street Fightera, a teraz Injustice 2 jest królem, jeżeli chodzi o single player na konsoli i także na PC-tach, jeżeli chodzi o mordobicia. Injustice 2 przede wszystkim wprowadziło taki system skrzynek, gdzie nie musimy ich wykupować, tylko je zdobywamy, grindujemy i chce nam się dalej grać. To mi się też strasznie bardzo podoba, że cały czas zdobywamy dodatki do naszych postaci i jesteśmy nagradzani za granie.
Mi się to średnio podobało akurat, powiem ci, te skrzynki po dłuższym czasie, bo na początku było spoko, ale kiedy na przykład kupiłem sobie Sub-Zero i chciałem wykorzystać te fajne ciosy, które widziałem w trailerze, to się okazało, że muszę grindować i zebrać legendarny ekwipunek, żeby tych ciosów użyć, bo tu też niektóre umiejętności, to mi się nie podobało, że niektóre skille są przypisane do elementów ekwipunku.
Też wychodzą. To prawda.
I mam nadzieję, że tego nie będzie w Mortalu 11, jeżeli będzie, na pewno będzie nowy Mortal, mam nadzieję, że tego nie wykorzystają, ale faktycznie story mode i ten tryb, no wiesz powiedzmy, czyli multiverse w Injustice 2 tryb singlowy jest bardziej wciągający i tak naprawdę cały czas mamy co robić w tej grze.
Chociaż roster, czyli zestaw postaci bardziej lubiłem z pierwszego Injustice. Był dla mnie po prostu dużo, dużo ciekawszy i dużo więcej postaci kojarzyłem.
A mi się bardziej podobał w dwójce, więc to chyba kwestia gustu.
Chyba Injustice jako seria możemy zarekomendować tutaj na miejscu piątym w top 10 najlepszych mordobić gier walki ostatnich 11 lat. Miejsce czwarte, nie Street Fighter 5.
Chociaż
Chociaż na dwie osoby jakbyśmy siedli na jednej kanapie, to myślę, że nie odpalilibyśmy ani czwórki, ani jakiejś Arcade Ultra X Super Edition, tylko właśnie piątkę. Natomiast mamy tutaj wpisanego Street Fightera 4 w dowolnej edycji.
no, to bardziej chodzi o wyznacznik współczesnego Street Fightera po prostu, bo to jest, piątka jest jednak, są oczywiście różnice, ale dla takiego gracza bardziej casualowego, nie hardkorowego to są podobne dosyć gry, a poza tym w przyszłym roku już wyjdzie ta nowa edycja Street Fightera piątki, gdzie będzie już naprawdę dużo postaci, więc dlatego tu można by też wstawić piątkę, ale Street Fighter chyba to jest jedna z moich ulubionych serii, zaraz za Killer Instinct właśnie, jeżeli chodzi o takie bijatyki jeden na jednego, bardziej nawet niż Tekken, zawsze, bo ogólnie wolę dwuwymiarowe bijatyki. No, legendarna seria jak dla mnie, nie? Jeżeli myślę o bijatykach, to myślę właśnie o Street Fighterze. W czwórkę mi się grało jakoś przyjemniej, było jakoś łatwiej się wykonywało kombosy, mam takie wrażenie, nie wiem na ile to jest kwestia przyzwyczajenia.
Nie wiem, czy łatwiej, ale już miałeś arcade stick do grania w Street Fightera?
Tak. Z myślą o tym,
To jest ogromny przeskok, bo ja na przykład nie kojarzę za dobrze poprzednich Street Fighterów i nie byłem jakimś wielkim fanem, ale w momencie, kiedy podłączyłem specjalny drążek arcade stick właśnie do grania w Street Fightera, jak zobaczyłem, jak się te pół kółka i ćwierć kółka robi, żeby wyprowadzać kolejne ciosy, zabójcze kombosy, ultra kombosy i hiper kombosy, no to przyjemność była i satysfakcja przeogromna. Miałem wtedy dopiero po raz pierwszy wrażenie, że naprawdę, naprawdę kontroluję postać, którą gram w bijatyce 2D, a wcześniej takie uczucie miałem tylko przy Tekkenie. Kolejna bijatyka 2D na miejscu trzecim i teraz nie powiemy Marvel vs. Capcom Infinite, ale Marvel vs. Capcom 3. Kiedy gracie już długo w Infinite, czyli tą najnowszą wersję i na chwilę wrócicie do Marvel vs. Capcom 3, zadajecie sobie wielkie pytanie, dlaczego dokładnie, dlaczego oni nie zrobili po prostu prostej kontynuacji, nie dodali kilku postaci, nie rozwinęli tematu, tylko stworzyli, nie wiem, wynaleźli koło na nowo.
po co Infinite wyszło, nie? W ogóle.
Po co?
A trójka jest po prostu fenomenalną grą. Polecam bardzo gorąco tą wersję chyba Ultimate, która ma wszystkie postaci.
Tym bardziej, że tak, jest na PS4, jest na PS4, na Xboxie też, czy nie? Chyba nie.
Nie wiem, czy jest na łance.
Wiem, że jest na PC i na PS4 na pewno Marvel vs. Capcom 3 właśnie w edycji Ultimate, gdzie jest mnóstwo postaci, są X-Meni przede wszystkim.
Bo PS3 i Xbox 360 też ma wersję Ultimate, tylko nie po...
Tak, ale tak bardziej myślę o online, nie? Że jednak znajdziecie bardziej ludzi chyba na tych nowszych sprzętach.
Okej. Mhm. Tam się tyle dzieje, to jest tak kolorowe, komiksowe, tam jest tyle postaci, niektóre dodane tylko, żeby puścić do nas oka, niektóre, które są świetnie po prostu stworzone, wow.
No i też a propos Infinite, wiesz, ile kosztuje teraz na PC?
Nie mam pojęcia.
Dziś sprawdzałem cenę, możesz kupić za 35 zł.
Spadła cena? A w dniu premiery 169?
Tak dobrze się sprzedała ta gra.
Ojej.
No mniejsza, ale przejdźmy do bardziej pozytywnych rzeczy, czyli do Tekkena 7, który jest na drugim miejscu naszej listy.
Mhm.
Nie wiem, czy mógłby tu być tu piątka, bo to chyba się jeszcze nie mieści w 11 latach naszej audycji,
Piątka to PlayStation 2, no nie, raczej nie.
ale wspominam piątkę, bo siódemka bardzo mi piątkę przypominała pod względem gameplayu.
Tak, zdecydowanie.
To jest takie bardzo, bardzo powrót do tej części, jeżeli chodzi o feeling walki.
Bo z najlepszych Tekkenów, które się wymienia z ostatnich lat, no to wiadomo, jest trójka, później właśnie piątka i Dark Resurrection, później Tekken Tag Tournament 2, no w międzyczasie też Tekken Tag 1, no i właśnie Tekken 7, który przypomina Dark Resurrection i piątkę. A to jest dla niego chyba największy plus, że tak bardzo przypomina te stare Tekkeny.
No i to jest chyba też najbezpieczniejszy sequel z tej listy naszej, bo tak naprawdę jeżeli znacie ciosy i ruchy postaci z piątki na przykład, to spokojnie możecie grać w siódemce i sobie poradzicie bardzo dobrze. Ale fajnie, że jest nowy Tekken, bo Tekken to jest taka seria nie tak jak Mortal i Injustice, że wychodzą co 2 lata, tylko naprawdę musimy czekać na te nowe Tekkeny i warto, bo jest zrealizowany perfekcyjnie, działa bardzo dobrze.
Mhm. Tak jest.
Wygląda może nie jakoś rewelacyjnie, ale jest na czym zawiesić oko, że tak powiem.
I fajnie, że wyszedł na PC-ta, bo jak macie mocnego laptopa, możecie go zawsze odpalić w podróży, podłączyć pada i po prostu ćwiczyć.
No tak. I mamy mnóstwo postaci, bo chyba do 40 dobija.
Jakoś tak.
Podstawowy roster, więc
Jest kilka nowych postaci, ale wszystko udało im się świetnie. I na miejscu pierwszym. Ja jestem wielkim fanem całej serii. Jestem wielkim fanem twórców, czyli Boona i Ed Boon i John Tobias. To jest Mortal Kombat. Ja po prostu jestem ogromnym fanem całej serii, więc Mortal... Znaczy okej, były wpadki w międzyczasie typu Mortal Kombat vs DC Universe, ale dzięki temu mamy i dobrego Mortala, i dobre Injustice. Fajnie, że coś takiego powstało, ale Mortal Kombat X jest najlepsze.
fajnie. Ja się zgodzę, to jest jedyna bijatyka z tego zestawienia, w którą gram na padzie, bo blok jest pod przyciskiem, a ja nie umiem za bardzo sobie z tym radzić na arcade sticku, ale faktycznie Mortal dla mnie jest zawsze najlepszą grą, jeżeli chodzi o singlowy content, bo nawet dzisiaj sobie na PC czasem włączam po prostu, żeby pograć w wieżę, bo wydaje mi się, że inne bijatyki nie mają tak zróżnicowanych tych trybów offline'owych, jak właśnie Mortal, szczególnie dziesiątka.
Aha. Mhm.
No i w dziesiątce mamy też to urozmaicenie w postaci różnych wariantów postaci, czyli nie dość, że mamy tych 20 ileś wojowników, to jeszcze każdy ma 3 różne jakby warianty i
Tak jest, czyli jak mamy jednego, nie jest tak jak w poprzednich częściach, że mieliśmy oddzielnie Cyraxa, Sektora, to akurat postaci dodatkowe z Mortal Kombat XL, tylko mamy po prostu Triborga i wybieramy sobie, którą wersją tego Triborga będziemy grać. Natomiast pamiętajcie, że taki wielki renesans Mortala nastąpił, kiedy pojawiła się dziewiątka, czyli reboot całej serii, czyli Mortal Kombat po prostu 9, chyba w 2009 roku, o ile dobrze pamiętam.
To było coś fenomenalnego. Dostaliśmy Mortala, o którego walczyliśmy. To było Mortal Kombat Trilogy, jakie chcieliśmy dostać.
Tak, ale potem była pewna zmiana w gameplayu, nie?
Super!
Feeling walki od pierwszego Injustice przez drugie i przez Mortala dziesiątkę jest trochę inny niż w dziewiątce.
Tak.
I ja mam nadzieję, że jedenastka już troszkę też wniesie coś takiego nowego, żeby to nie było zbyt podobne pod względem gameplayu właśnie do dziesiątki i do Injustice 2.
Tylko niech nagle nie przekombinują, tak jak w Mortal Kombat Deadly Alliance czy w Mortal Kombat Armageddon jakieś...
No nie, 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 nie o to mi chodzi. Chodzi mi bardziej troszkę o może, żeby... No bo jak gram już w Injustice 2, to wykorzystuję niektóre kombosy z jedynki, jak grałem.
Okej.
Nie chcę, żeby było tak, że siadam do jedenastki i mogę grać, znając ciosy wszystkie z dziesiątki. Wiesz, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że trochę się ruszą z miejsca, bo tak fenomenalna gra zasługuje na jakieś fenomenalne rozwiązania.
Ale Fatality w dziesiątce to już jest przegięcie. One są zbyt obrzydliwe.
Troszeczkę tak, no.
Technologia Full HD, a teraz już 4K z HDR-em to będzie wyglądało tak, że myślę, że będziemy niestety oddawać spożytą kolację.
Będzie tylko brutalniej, więc.
No właśnie, mam nadzieję, że nie będzie tylko brutalniej, ale będzie dużo, dużo ciekawiej i dostaniemy naprawdę roster wypełniony postaciami, które doskonale znamy. To było nasze top 10 najlepszych mordobić ostatnich 11 lat. Przypomnę tylko, że znalazło się tutaj Tatsunoko vs. Capcom, Persona 4 Arena, Soul Calibur jako seria, Killer Instinct, Super Smash Bros., a także Injustice 2, Street Fighter 4 też bardziej jako seria, Marvel vs. Capcom 3 konkretnie, Tekken 7 konkretnie, Mortal Kombat X i dziewiątkę też byśmy tutaj podpięli. To było nasze top 10. Jakie byłyby wasze gry? Czekamy oczywiście zawsze na wasze komentarze.